Cześć, witam, słuchajcie, tym razem Yamaha Fazer sześćset. Motocykl pochodzi z Niemiec od jednego właściciela, który w tej chwili ma sześćdziesiąt prawie lat. Czyli nie jest to żaden od żadnego młodzieńca. Motocykl, słuchajcie, jest w stanie perfekcyjnym, bym powiedział. Bezwypadkowy, bez ryski i naprawdę wyjątkowo czysty motocykl. E, ja tych Fazerów mam bardzo dużo, bardzo dużo ich wożę, bo one się sprzedają wyjątkowo fajnie. No ale ten to jest po prostu, jeżeli chodzi o czystość, to jest, nie wiem, mega pedantyczny. No i co najważniejsze, słuchajcie, <laughs> Leo Weissa wydechy, to jest jedna rzecz. Oczywiście z homologacją, z D B killerami, e, tak jak trzeba było. Nakładka na tylnie siedzenie, które, e, które jeszcze nigdy nie spotkałem w, w Fazerze F Z sześć. Ten motocykl ma coś takiego niesamowitego tutaj. Kanapa w kolorze motocykla. No i słuchajcie, no i motocykl wygląda mega. Ma w tej chwili pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów, był serwisowany w Yamaszce. Dodatkowo około pięciu czy sześciu dokumentów posiadamy na przebieg tego motocykla, ale gdybym powiedział, że ma dziesięć tysięcy kilometrów, myślę, że e, nikt by nie odkrył jego prawdziwej historii, bo motocykl, słuchajcie, wygląda perfekcyjnie. Tarcze hamulcowe, w ogóle zużycie tego motocykla można tylko stwierdzić po gumce, po podnóżku e, prawym, sorry, lewym, e, że ma jakiś większy przebieg niż dwadzieścia tysięcy, bo jeśli by ten podnóżek był zmieniony i można by było powiedzieć, że on ma naprawdę dychę nalotu. Motor wygląda po prostu mega, mega czysty. Jedziemy. Patrzcie, tu nie ma ryski, zadrapania, pęknięcia, czegokolwiek. Tarcze hamulcowe, no z ręką na sercu bym powiedział, że no tutaj może delikatnie coś tam lekko, lekko jest wyczuwalne. Są po prostu w perfekcyjnym stanie. Oczywiście nie były nigdy odkręcane, co widać po tych tutaj śrubeczkach, że są fabrycznymi tarczami. Zacisk wygląda jak nowy. Przewód hamulcowy tutaj jest widoczny w stalowym oplocie do tego motocykla. Zobaczcie, no pług pod silnikiem. No jest kolejny gadżet, który spotyka się na tym motocyklu. Stopetka centralna, dekle silnika. Zobaczcie, ja z bliska pokażę, jak one wyglądają. One są po prostu jak nowe, nie? Czy ta śrubka, czy te śrubki te, te. No widać ewidentnie, że to jest motor z Niemiec. No i ktoś, kto go miał, no to no musiał być pedantem. No to tak się nie da, żeby ten motocykl można by było e, dwadzieścia lat mieć i nie mieć śladu e, no śniedzi chociażby na tym motocyklu. Zobaczcie, jak ta, ta opaska wygląda, jak te śrubki wszystkie tutaj wyglądają. Te elementy tutaj błyszczące. No jest po prostu mega, mega stan. Jeżeli ktoś chce motor wychuchany, wylalany w pedantycznym stanie, dodatkowo doposażony w Leo Weissa wydechy, które dzisiaj pewne jest za dwa i pół tysiąca złotych, pług pod silnik, nakładka na O tej nakładeczce mówię, nakładka na tylnie siedzenie, nadkole tuningowe, tutaj ten błotniczek, bo to też jest dokładany do tego motocykla. No to zapraszam do Sylwmoto do Iławy. Motor po prostu ideał. Klocki z tyłu, mogę powiedzieć, są jak nowe. Tarcza z tyłu wygląda jak nowa. Przebieg, tak jak wspomniałem, jest całkowicie udokumentowanym od początku do samego końca. Jest ten przebieg potwierdzony dokumentacją serwisową, dokumentacją e, T I F-a, T I F-ami, czyli niemieckimi badaniami technicznymi. No i te wydechy, no, robią robotę. Ta nakładka, no słuchajcie, wygląda mega. E, no, nigdy nie, nie widziałem u nikogo takiej nakładki. Nigdy się z nią nie spotkałem. Napęd zupełnie nowy w motocyklu. Był zakładany przy, przy pięćdziesięciu chyba jedno tysiąca kilometrów, coś takiego pan powiedział. Czyli jest zupełnie nowy zestaw napędowy. Zresztą nawet jak się na niego spojrzy, to, to się nie ma tutaj e, jakichkolwiek wątpliwości co do tego. Jest zupełnie nowy. Od zębatki nie odejdzie nic. Dobra, jedziemy dalej. Nie ma żadnej ryski, nie ma żadnego zadrapania na motocyklu dwudziestoletnim, słuchajcie, no. Nigdy nikomu się nie przewrócił, nigdy nikomu się nie obtarł o nic, nic tu mu nie pękło. I mówię o zużyciach. To zużycie, chodzi mi o te wytarcie tej gumki. Gdyby ta gumka była nowa, założona, po prostu wygląda motocykl jak nowy. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj wygląda, nie? Myślę, że ten, co przyjedzie po ten motocykl, to po prostu strzał w dziesiątkę, jeżeli, jeżeli jest bardzo wymagającym klientem, bo ten motocykl jest po prostu ideał. Zawieszenie idealne, suche. No słuchajcie, no przede wszystkim nic nie było na tym motocyklu malowane. Jest on w pełnym oryginale lakierniczym. No, tutaj tarcza. Może delikatnie jakiś tam rancik, ale nigdy nie zmieniana. Zobaczcie, jak ten zacisk wygląda, jak te śruby. Wszystko jest idealne. Klocki z przodu. Ja tam wsadzę telefonik. Zobaczcie, jak wyglądają. Nowe. Zupełnie nowe te klocki są. Także wad wam nie pokażę, bo takich tutaj nie spotkamy. Jedynie same zalety na tym motocyklu są widoczne. A, grzane manetki dodatkowo. No i zadamy mu zapłon. pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów, tylko pięćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu na taki motocykl. No, mega, mega fajny. Oczywiście mam zdjęcia z zakupu tego motocykla w Niemczech, e, dokładne zdjęcia, dokładnie każdego elementu, bo też go kupowałem na aukcji, więc te zdjęcia posiadam, mogę wam podesłać. E, no, stan tam, a tutaj niczym się nie będzie różnił, bo ten motocykl dzisiaj zjechał w nocy i od razu relacja, od razu, a najważniejsze, nawet go nie myliśmy, to jest <laughs> ewenement, po prostu wzięty od e, pierwszego właściciela, e, no, wychuchana naprawdę maszyna.
A, zobaczcie, kierownica A B ma zmieniona. No i no, słuchajcie, no gadżetów jest tutaj, bo wydeszki, no dwa i pół. Ta nakładka na tylnie siedzenie, no myślę, że tam z półtorej tysiąca by kosztowała najmniej taka. Pług pod silnik, kierownica zmieniona, grzane manetki, yy, no, stalowe oploty, nowiusieńki, zupełnie nowy zestaw napędowy, no to same atuty tego motocykla. No i motocykl wygląda, słuchajcie, mega pięknie, nie? Zobaczcie, jak te zawieszenie tutaj wygląda. Po prostu jest to motor ideał. Nie da się ukryć. Także telefon do naszej firmy to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Motocykl dzisiaj znajdziecie na O L X-ie, na Otomoto. Na O L X-ie będzie e, tych zdjęć pięć, na Otomoto będzie tych zdjęć trzydzieści pięć. I z każdej strony tego motocykla postaram się zrobić fotki. Dodatkowo motor ma pełną dokumentację przebiegu, pełną historię, jest od pierwszego właściciela, no jest w stanie po prostu mega idealnym. Zobaczcie, jak tam jest wszystko czyste. No pod silnik się nie położę, ale no postaram się pokazać Wam z każdej z perspektywy tego, ten motocykl. O, te szkiełka kierunkowskazów przyciemniane to też nie jest przypadek, takie zielonkawe, które nawiązują do kolorystyki motocykla. Zobaczcie, jak to wszystko tu wygląda. Po prostu jak świeżo założone. Motocyklem kawałeczek się oczywiście przejechałem, sprawdziłem go. Zarówno na drodze zachowuje się perfekcyjnie, prowadzi się płynnie. Nie ma żadnych szarpnięć. No naprawdę taki motor, którym, który można śmiało polecić. Zobaczcie, jak tutaj jest to wszystko jest takie no, mega czyste. No dźwięk wydechu słychać, że to jest dźwięk taki rasowy, pomimo są D B killery, to on naprawdę już się ładnie wkręca.
Czyli pewna maszyna z pewnych rąk, z pewną historią, e, no w rewelacyjnym, perfekcyjnym wręcz stanie, e, no bo to jest taki stan naprawdę, że wygląda motor jak nowy. No i fajnie doinwestowany. W tej chwili nie trzeba nic przy nim robić, poza tym powiedzmy pod-, podstawowymi czynnościami obsługowymi, czyli wymiana oleju, chociaż może być nowy olej, ale, ale no tutaj tej historii nie, nie znam, nie pytałem o tą wymianę oleju, więc zalecam każdemu, żeby to zrobił. Także telefon do naszej firmy to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Fazer F Z sześć dwa tysiące czwarty rocznik. O, zobaczcie, kanapa też jest w kolorze nadwozia motocykla. No po prostu wygląda to rewelacyjnie. Także szukacie takiego rodzynka, zapraszam do firmy Sylwmoto. Cena nie będzie na, to na, na pewno najniższa, no bo sami widzicie, że ten towar jest warty, e, zapłacenia niż powiedzmy średnia takiego motocykla, jaka jest w Polsce krajowa, bo to jest motor, który, który jest niewątpliwie ideałem. Także zapraszam, dzięki, pozdrawiam, cześć.